Mileczno witómë wszëtczich gòscy na dzewjatnôstim Dniu Jednotë Kaszëbów w Kòlbùdach.
Serdecznie witamy!
My, Kaszubi, ale także te osoby, których jest tu dużo, ale którzy Kaszubami nie są, a są nimi zachwyceni i chcą być tak jak Kaszubi. Witam was bardzo serdecznie.
Sylwię poznałem wtedy, kiedy poznawałem powiat kartuski. Kiedy pierwszy raz byłem w Borkowie, potem jechałem do Żukowa i tam spotkałem Sylwię. Razem współpracowaliśmy, razem robiliśmy projekty i zrobiliśmy je dobrze. Więc myślę, że projekt, który się nazywa Głosowanie na Sylwię w wyborach do Sejmiku, to jest dobry, a może bardzo dobry projekt.
Dzięki.
Hej,